Na nowy rok składamy sobie życzenia. Najczęściej mówimy o zdrowiu, o spełnieniu marzeń, o boskiej opiece i łasce. Życzenia te, może niezbyt oryginalne, dotykają jednak najczulszych punktów naszego bytowania tu na ziemi. Bo im człowiek starszy, tym bardziej docenia znaczenie zdrowia. Posiadanie marzeń świadczy o optymizmie, a rola Bożej opieki uwidacznia się szczególnie wówczas, gdy sytuacja wydaje się nam trudna, a nawet beznadziejna. Jest coś pięknego w tych życzeniach i głęboko ludzkiego. To tylko kilka słów, ale znaczą bardzo wiele, zwłaszcza gdy płyną z naszego serca, są znakiem przywiązania, wdzięczności, przyjaźni, a nawet miłości. I choć wiemy, że zmartwień nam nie braknie, to nie żałujmy sobie życzeń i uśmiechu na nowy rok. Do istoty ludzkiego życia należy pokonywanie najrozmaitszych trudności. W każdej epoce i w każdym zakątku ziemi człowiek z czymś się zmaga. Gdy jest zdrowy, brakuje mu pieniędzy, a gdy jest bogaty, walczy z chorobami. Gdy zdobędzie władzę, jakże często źle z niej korzysta. I tak w koło, jakbyśmy tkwili w zaklętym kręgu. Dlatego trzeba inaczej popatrzeć na życie, jeśli chcemy zbliżać się do właściwego celu i osiągać szczęście. Musimy z jednej strony poważnie liczyć się z ułomnościami, jakie tkwią w nas samych albo w bliźnich, a z drugiej musimy bardzo czujnie reagować na różne przejawy zła. Jest coś dziwnego, a wręcz przewrotnego w ludzkiej psychice. Nie lubimy zła jako zła, ale jakże wielu z nas lubi słuchać, czytać lub patrzeć na rzeczy złe. Na tym właśnie żeruje przemysł medialny, który bezlitośnie wykorzystuje wszelkie ludzkie słabości, by je karmić dzień i noc, bo wydają się być nienasycone, karmić przemocą, okrucieństwem, wyuzdaniem. Aż człowiek popada w nałóg niczym narkoman, staje się głodny zła we wszelkiej ilości i postaci. Oczywiście zawsze znajdzie usprawiedliwienie. Ja tylko czytam, ja tylko słucham, ja tylko oglądam. To nie jest tylko, to jest aż. Bo pod wpływem masowych mediów człowiek staje się masowym konsumentem i masowym elektoratem, którego wybór i głos toruje drogę złu w formie zorganizowanej, a nawet zalegalizowanej. Równocześnie to wszystko, co znajduje się w polu naszego własnego życia, osobistego, rodzinnego, sąsiedzkiego czy koleżeńskiego, leży odłogiem i zarasta chwastami. Tracimy siły i chęci tam, gdzie praca i troska jest jak najbardziej naszym obowiązkiem. Wielu z nas czytało słynny folwark zwierzęcy George'a Orwella. Mała książeczka, ale dzieło wielkie. Wydana z końcem drugiej wojny światowej ukazuje za zasłoną świata zwierząt nasz świat ludzki, którego przyszły kształt Orwell tak trafnie przewidział i jakże sugestywnie opisał.
Ileż powiedzeń z tej książeczki weszło w powszechny obieg, jak choćby to, że wszystkie zwierzęta są sobie równe, ale niektóre zwierzęta są równiejsze od innych. Jako odpowiedź na fikcję równości w komunizmie czy liberalizmie pod postacią tak zwanego państwa prawa. W dziełku tym znaleźć też możemy pewne szczegóły, które być może umknęły niejednemu czytelnikowi. Jak pamiętamy, cała akcja tej powieści o nowym, wspaniałym raju, zwanym folwarkiem zwierzęcym, rozpoczyna się w momencie, gdy dotychczasowy właściciel folwarku, pan Jones, doprowadza swą posiadłość prawie do kompletnej ruiny. Dlaczego? Bo popada w alkoholizm, który zniekształca postrzeganie rzeczywistości i osłabia sprawność woli. Ale jest też i drugi powód. Otóż po jednej z libacji w gospodzie pod Czerwonym Lwem, co za wymowna nazwa, pan Jones wrócił do domu dopiero następnego dnia i nie troszcząc się o nakarmienie zwierząt, położył się spać. Rozwścieczone, bo głodne zwierzęta rozpoczęły rewoltę, która doprowadziła do wypędzenia pana Jonesa. Ale tu właśnie pojawia się ciekawy szczegół. Gdy pan Jones zasypiał, raziło go światło, a ponieważ nie chciało mu się wstawać, to zasłonił oczy gazetą. Tak, gazetą. A jaka to była gazeta? Wiadomości ze świata. Tym zasłonił swe oczy pan Jones. Widać, że miał bardzo szerokie horyzonty intelektualne. Interesował się tym, co dzieje się w Chinach, w Etiopii, w Argentynie i na Antarktydzie. Przejmował się losem zaginionych podróżników w lasach Amazonii i wyborami w Australii. Przejmował się tak bardzo, że co wieczór się upijał. I ciekaw był tak bardzo, że codziennie kupował świeżą gazetę, by przeczytać najświeższe wiadomości ze świata. Zapominał tylko o małej drobnostce, bo to była drobnostka z punktu widzenia tego, co dzieje się na świecie i czym żyje świat. Zapominał o własnym gospodarstwie, o polu, które trzeba obsiać i o zwierzętach, które należy nakarmić. Jednym słowem zapominał o rzeczywistości. A przecież to był jego świat, za który on, a nie wielki świat odpowiadał. I dlatego ten jego świat przeciwko niemu się zbuntował. Pan Jones stracił wszystko i stał się nieszczęśliwy. Nie pomogła mu wiedza o wiadomościach ze świata. My dziś jesteśmy w podobnej sytuacji co pan Jones. Media wabią nas, byśmy przejmowali się sprawami całego świata, podając nierzadko informacje niepełne lub wręcz zmyślone, a my tracimy na to czas, zaniedbując nasz własny świat.
za który my jesteśmy odpowiedzialni i na który możemy mieć realny wpływ. I stąd właśnie bierze się gorycz, rozczarowanie, narzekanie, a wreszcie zniechęcenie. Podczas gdy środowisko, w jakim żyjemy, niech to będzie rodzina, tak bardzo nas potrzebuje, potrzebuje czasu, ciepła, dobrej rady, wspólnej pracy i wspólnej zabawy, to wielu z nas woli gonić za chimerami, zachwycać się bańkami mydlanymi, które wydmuchują media lub urządzenia elektroniczne, zamiast kontaktować się i budować normalne relacje z najbliższym otoczeniem. Jak człowiek może być szczęśliwy, jeśli nie spełnia podstawowych obowiązków, jakie na nim spoczywają, bo leżą bezpośrednio w zasięgu jego możliwości i powinności? Taki człowiek nie może być szczęśliwy, a pogoń za wiadomościami ze świata staje się jakąś ucieczką przed samym sobą. Nie tędy droga do szczęścia, do osobistego rozwoju i do budowania autentycznej wspólnoty. Na nowy rok potrzebujemy więcej realizmu, czyli zanurzenia się w rzeczywistości, by dojrzeć nasz świat, jakim jest rodzina, ojczyzna i Kościół, świat, za który odpowiadamy, ale w określonych miarach leżących w naszym zasięgu. Wtedy nie będziemy tracić czasu, a wszelkie zło obróci się na dobro. Włożony trud doprowadzi do sukcesu. Skupmy się więc i zastanówmy, gdzie jest nasz świat, by temu światu poświęcić naszą uwagę, wysiłek i miłość. Szczęść Boże.